Cześć, witajcie, P L K Erick z tej strony, takie zasłonięcie. I co? O. Powrócimy sobie do Brazylii, ale jeszcze otworzymy puszeczkę z T-Mobile'a. Puszka zawiera pięć saszetek, czyli dwadzieścia pięć kart, dwadzieścia pięć naklejek, mm, kosztuje piętnaście złotych. Bardzo fajnie wykonana. Super. Co? No, będziemy mieć trochę przerwy z T-Mobile'em. Naklejki weszły do Polski. Mm, nie tak oczekiwane jak karty, ale, ale fajnie. Oj. Oj, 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 ale trochę tak dziwny dzień mam. Niby fajny, niby nie, ale jakoś mi jest źle. Puszkę się... O, tu nawet jeszcze nie wciąłem. O kurczę. O. O. O, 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 oj, git. Puszkę się... Czekajcie, tam jeszcze się przecina. Mm. Czekajcie, tu? Chyba tak. Tu pojadę, kit. Nie wiem, tu się przecina. Ale kurde, głupi jestem. Dobra, nie pieprzmy się, bo fajna puszeczka, tak to wygląda. Wyjmuję saszetki, zamykam puszeczkę. I będzie stała sobie na szafie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć saszetek. Piłka, piłka, bez piłki, bez piłki. Czyli trzy piłki i dwie bez. Czyli zaczynamy od piłki. Ciekawe, czy coś już widzę tutaj skład, że będzie, bo się przebija. O kurde. No, jeszcze troszeczkę mam braków z T-Mobile, ale będziemy chyba to jeszcze powoli uzupełniali. Więc, no. Sobolewski, mm, zawodnik Korona Kielce. O, Wawrzyniak! O matko, Wawrzyniak odszedł z T-Mobile'u. Z Legii. Jestem bardzo smutny. Furmi tak samo odszedł. I Lechia Gdańsk na koniec, czyli spoko, saszetka pierwsza. Teraz idziemy sobie z piłką. No kurde, czemu ten Wawrzyniak odszedł? Ja no... Rozumiem, miał dobrą ofertę, tak, ale jenej. No, wszyscy jechali po tym Wawrzyniaku, kurde, a nie wiem czemu. Dla mnie, kurde, chłopak gra dobrze. Chłopak gra swoje, kurde. A wszyscy... I piękna drużyna, piękna, piękna, piękność, czyli Legia Warszawa. To jest coś przepięknego i jest! Dossa Junior jest! Tego na pewno nie mam, ale teraz już mam. Czyli jest już Unbek udany. Fajnie jakby wpadł, zostały trzy saszetki, fajnie jakby wpadł jakiś świeciak. Mm, saszetka z piłką. Numer trzy teraz.
Ale ja nie wiem, czemu, kurde, wszyscy jechali tak po tym Wawrzyniaku, kurde, tak, tak jakoś dziwnie. Yy, nie wiem, czy będzie robił ten mój kolega un, y, te, te wszystkie gadżety, z, mianowicie jeszcze z tego, z, z Brazylii, z tych naklejek. Chyba saszetka bazowa. Tak, saszetka bazowa. Niestety, też się takie trafiają. Dwie saszetki zostały. No to co? Jedziemy z piłeczką. Nie, dobra, bez piłki. Kurde, świeciak by się jakiś przydał. Naprawdę przydał mi się by ten. Piłka! O, właśnie. Właśnie, ta piłka by mi się przydała z T-Mobile'a. I chyba też puchar. Nie wiem, czy jest puchar. O, jest jakiś świeciak. Jest fajnie. Pogoń Szczecin. Jest coś fajnego. Wisła Lechia Gdańsk. Jest! Nie mam tej karty, ale już ją mam i już jest. Jeszcze Bernardo Wastal, tego chyba mam. No fajnie, no nie wiem, no kurde, ja bardzo lubię T-Mobile'a. Ja bym chciał to uzbierać, ta saszetka jakaś dziwna. Uzbierać całą kolekcję i co? No teraz otwieramy ostatnią saszetkę. No, no co, no, no patrzcie, ile już mam powtórek. Nawet zobaczcie, jest tego około setki. Ale, ale, no kurde, piłka, piłka bardzo, kurde, pilnie poszukiwana. Będzie świeciak, będzie świeciak. Czekajcie, ale będzie dobra saszetka. A pojedziemy sobie coś takiego. Skład. Wisła Kraków. Mam już teraz, nie mam, nie miałem przedtem. Piast Gliwice? Coś takiego? Zawodnik Bereszyński. Mam. Górnik Zabrze. Nie miałem, ale już mam. Jest fajnie. Ale no kurczę, gdzie jest ta piłka? I Jagiellonia Białystok. No gdzie jest ta piłka? Ja się pytam. No trzeba będzie jeszcze trochę poszukać. Pokażę wam niedługo mój album. No i co? I, i co? I, i co pieprzyć? No, no nic nie pieprzyć, tylko wkleić trzeba. Mm. No wiecie, ja, ja nie lubię pieprzyć. No co? Pieprzyć nic. Yy, dobra, tam. Będzie tylko konkurs jeden taki chyba dla tych, dla ludzi z Face'a, więc link będziecie mieć tam, powinien być. A jak nie, to będzie tam u mnie w tych w informacjach. Pozdrawiam was, P L K Erick, trzymajcie się, cześć, na razie, strzała, bang.